Cześć, tu Jaromir, witam w grze Rimworld. Dla odmiany, po wszystkich strategiach typu Hearts of Iron, Stellaris, e, potrzebowałem troszeczkę odmiany, więc stwierdziłem, że może zagram w coś innego. E, no i tym czymś innym jest e, gra Rimworld. Jest to symulator kolonii, coś w stylu Dwarf Fortress, tylko że bardziej w klimatach science fiction. E, od razu uprzedzam, e, że nie grałem w tą grę, to znaczy grałem może pół godziny przed nagrywaniem tego odcinka pierwszego i oglądałem parę filmów na YouTubie pokazujących rozgrywkę, więc nie mam pojęcia, jak działają mechanizmy w tej grze, to znaczy powiedzmy mam bardzo pojęcie takie powiedzmy ogólne, natomiast wygląda mi to na bardzo ciekawą grę, w związku z czym mam nadzieję, że, że dla Was też również będzie ciekawe. Natomiast jeżeli widzowie są, którzy spodziewają się w tym momencie bardziej zaawansowanej rozrywki, rozgrywki tutaj, no to w tym momencie raczej się tym nie spełni ich oczekiwań, no chyba że po prostu dostarczy im dużo zabawy z obserwacji moich niezdarnych poczynań. Jest, jeżeli chodzi o wersję tutaj tej gry, to jest to wersja zero czternaście. Jak rozumiem, to jeszcze nie jest ukończona wersja gry. Jest to gra z wczesnym dostępem, w związku z czym ciągle pojawiają się nowe wersje, natomiast jest już dość fajnie grywalna już w tej wersji. Używam również tutaj, może wybiorę polski język, aczkolwiek zauważyłem, że nie wszystkie jakby tłumaczenia są zrobione, natomiast myślę, że w pewien sposób będzie może łatwiej na bieżąco coś tam dotłumaczyć niż powiedzmy tłumaczyć wszystkiego. Tak więc rozpocznijmy może nową kolonię. No tak jak widać, tutaj nie wszystko jest przetłumaczone, ale mamy w zasadzie do wyboru, no w zasadzie więcej scenariuszy, możemy sobie stworzyć również scenariusze, natomiast ja nie będę tutaj jakby scenariuszy tworzył. W tej, w tym, w tej serii skupię się po prostu na podstawowej rozgrywce, tak żeby się nauczyć, no i po prostu żeby mieć dużo zabawy z tego. Generalnie rzecz biorąc, podobnie jak w Dwarf Fortress, należy się spodziewać rychłego, że tak powiem, zakończenia rozgrywki spowodowanej śmiercią wszystkich naszych postaci. Ale na tym właśnie polega zabawa. Ok, Crashland, czyli powiedzmy jest to w tym momencie opcja, w którym no, rozbija się nam nasz statek i mamy tutaj trzech ludzi, trzy postacie, trochę zasobów, no i w zasadzie tyle. To, co jest ciekawe tutaj w tej grze, to mamy do wyboru jakby, no to się nazywa pisarz S I, czyli krótko mówiąc trzy typy, czy powiedzmy no, ten sam pewnie typ, ale z różnymi modyfikacjami mechaniki gry, to znaczy mechanika gry sama podsuwa pewne zdarzenia, tak aby rozgrywka była jak najciekawsza. W związku z czym mamy klasyczną, ja skupię się na klasycznej Kassandrze, tworzę historię o stabilnie rosnącym poziomie wrażeń, to akurat jest w sam raz, myślę, dla początkującego gracza. Znaczy dla początkujących wydaje mi się najlepsze jest przyjazne, natomiast myślę, że samo budowanie byłoby troszkę nudne, w związku z czym wybierzemy Kassandrę. Budowniczy, myślę, że można dać nieprzyjazny, niech będzie powiedzmy, niech będą jakieś zagrożenia w tym momencie, żeby nie było powiedzmy zbyt łatwo i zbyt nudno. Jeżeli chodzi o ziarno, które losujemy przy budowie świata, mogę wybrać powiedzmy moją ksywkę z YouTube'a. To pozwala, jeżeli ktoś miałby tą grę również w podobnym świecie, sobie wygenerować podobny świat. Wielkość świata zostawię najmniejszy. Ok, mamy tutaj utworzony świat i możemy sobie wybrać w tym momencie jakieś, z tego co widzę, miejsce zrzutu, które charakteryzują się różnymi w tym momencie parametrami, jak temperatura, średnie temperatury w zimie, w lecie. Ja myślę, że dla uproszczenia wybrałbym o mniej więcej taki, powiedzmy, obszar, gdzie temperatury są mniej więcej ok, a tylko może nie na pustyni, tylko powiedzmy w lasach, żebyśmy mieli dużo zasobów, żeby nie było aż tak bardzo trudno. Okres uprawy od szóstego do szóstego miesiąca, nie bardzo to rozumiem, to pewnie nie cały rok. Ok, powiększymy sobie tutaj, bo to fajnie byłoby mieć jeszcze też jakieś góry. Są tu jakieś góry, lasy umiarkowanie, teren płaski. Może dajmy tu niskie wzgórza, albo może góry, lasy umiarkowane, góry, minus pięć stopni, może troszkę bardziej na południe, minus cztery, minus pięć, minus siedem, to znaczy, że wtedy będziemy musieli sobie zadbać o ogrzewanie. Może coś takiego, te wzgórza w tym momencie. Ok, tu jeszcze zaawansowane są jakieś opcje, rozmiar mapy, sezon, w którym startujemy. Myślę, że to możemy zostawić. O, i teraz jest najciekawsze. Mamy tutaj w tym momencie trzy postacie. Dan, Lalande i Chet. Natomiast no, tutaj możemy sobie dostosować całkowicie nazwiska i ksywki postaci. Ja myślę, że będę czekał po prostu na jakieś komentarze wasze. Według kolejności spróbujemy po prostu przydzielić te, na, te imiona po prostu, czy ksywki przynajmniej dla naszych tutaj postaci. Teraz tak, każda postać z tego co widzę ma pewne jakby pewną, nie dość, że historię, jest niezdolna do pewnych rzeczy, ma pewne cechy i umiejętności. Tutaj mamy jakieś coś tam, problemy zdrowotne, więc ja myślę, że można by wylosować kogoś, kto jest w zasadzie zdrowy. I spróbujemy tak w tym momencie wylosować te wszystkie postacie, aby pokryć jak największą ilość umiejętności tutaj. Co byłoby tu nam potrzebne? Strzelanie, walka wręcz to jest fajnie. Te takie, powiedzmy, ogniki oznaczają tutaj poziom zaangażowania, to znaczy im większy poziom zaangażowania, tym szybciej się uczy dana postać da, z danej kategorii tych cech. Więc dobra, zobaczmy najpierw tak. Badania, tutaj nie ma nikogo. Astma, o nie, to takich żeśmy na początku wylosowali, że ja dziękuję. Badania, rzemieślnictwo artystyczne, uprawa, gotowanie, czyli to będzie taki, powiedzmy, a, niezdolny do, brutalne, opiekuńcze, społeczne, czyli niezdolny w zasadzie walczyć. To może też nie. Czemu ciągle się rysuje, losuje śpiączka kriogeniczna? Świadomość, zdolności manualne. Czy ja wiem? O, tutaj powiedzmy ktoś jest bardzo... A, no, wylosujmy prawa dłoń bez obrażeń. Może... O, tutaj już jakieś powiedzmy miłość w stosunku do innego, innej naszej postaci. Te postacie mają, oczywiście wchodzą w interakcję, ale musimy dbać o ich, z tego co wiem, dobre samopoczucie. Zobaczymy, jak to wszystko się będzie wyglądało. Badania dobre, budowanie bardzo dobre. No może poziom umiejętności nie jest super, ale ma dużą pasję. Możemy zostawić. Co to jest? Żądza krwi. Czerpie satysfakcję z krzywdzenia innych. Wow. Bójkę może rozpocząć. O, sangwinik w różowych barwach. Stały efekt nastroju i nadwrażliwy. W wiecznym stresie. Aha, czyli może się załamać. W tym momencie jednocześnie z żądzą krwi, no to będzie, czy będzie wesoło. Ale okej, zobaczmy. Niech będzie. Eee, ostatni. Mamy tak, rzemieślnictwo, gotowanie, za dużo gotowania jest, ale strzelanie, walka wręcz, fajnie, społeczne, tresowanie. Myślę, że tego, tą postać możemy zostawić. Nerwy na wodzy, twardy orzech, poziom załamania mniejszy, czyli będzie bardziej odporny, ciepłolubny. No tutaj będziemy musieli, tam jest minus chyba cztery czy minus pięć było w tym biomie, który wybraliśmy, więc będzie trzeba pewnie mu coś ogrzewać. Dzieciństwo, najemnik, rekrut, czyli w zasadzie ma przeszłość takiego <laughs> najemnika, można powiedzieć, śmiesznie. Dobra, to Ernst niech będzie, Czef, Lyra, jeszcze się zastanówmy.
Tu jest ostrożny strzelec, czyli powiedzmy dłużej celuje, ale, ale lepiej strzela. Protetyk. Czuje ograniczenie siedząc w ludzkim ciele, często śni o bionicznych implantach. Ok. Neurotyk. Trzymać wszystko na dystans. Ciężej, by osiągnąć... Będzie pracować ciężej niż inni, aby osiągnąć cel, ale nerwy mogą jemu w tym przeszkodzić. Poziom załamania. A tu jest jakiś, był jakimś niewolnikiem, a tu był jakimś, powiedzmy, chirurgiem. Okej. Wiek trzydzieści sześć lat, ten ma dwadzieścia dwa, czyli względnie młodzi. Natomiast tutaj ten Tarto Lyra mi się średnio w tym momencie podoba. Spróbujmy wylosować jeszcze kogoś. Zaćma o rany. Wiem, że jest też mod, który zmienia, dodaje możliwość jakby tworzenia sobie postaci od zera, ale myślę, że w tym momencie chyba nie jest to nam potrzebne. Syn Ernsta. E, Okej, to nie przeszkadza. Walka wręcz bardzo duża. E, czego nam tu brakuje w zasadzie z umiejętności? Nie umie tylko uprawiać ten. Ale ten mi się podoba. Niezdolny do prostych prac, nie wiem w tym momencie. Do strzelania też nie bardzo. Okej. Górnictwo to się może nam przydać do, e, powiedzmy, kopania różnych. Równowaga psychiczna. Działa na zupełnie innych falach niż reszta. Mniejsza podatność. Jemu jest łatwiej znieść różne zjawiska. Masochista, orany. I awanturnik. Lubi walczyć w zwarciu. Okej. Myślę, że możemy w tym momencie zostawić tak w tym momencie. Baza. Barry baza. Krill i Ernst Chef. Tak? Okej. To i tak jest próbna. Pewnie szybko wszyscy zginą. Zobaczymy. Ok, nasza trójka obudziła się z hibernacji na dźwięk syren, rozerwanego metalu, tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czyli wylądowaliśmy, krótko mówiąc. Hop, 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 hop. Ok, zatrzymajmy może upływ gry. A co tutaj mamy? Oczywiście podpowiedzi będę miał włączone w tym momencie, bo chcę się dalej jakby uczyć tu różnych mechanizmów. Tak jak mówiłem, grałem może pół godziny po to, żeby mniej więcej wiedzieć, co gdzie się klika i jak tu mniej więcej interfejs wygląda. Natomiast pozostałych rzeczy jeszcze, jeszcze nie wiem. W związku z czym, w związku z czym będę na pewno, powiedzmy, niezbyt śpieszył się na razie z czasem. Może w którymś z następnych odcinków będę troszkę bardziej przyspieszał, ale na razie chcę tutaj... Czy baza jest naga?
Tylko w samych spodniach. Aha, no to bardzo fajnie. No dobra. E, teraz tak, tu mamy cały ekwipunek. E, nóż, który to był dobry? Krill był chyba bardzo dobry w walce wręcz, więc jemu dajmy, niech sobie wyekwipuje nóż. E, jeżeli chodzi o strzelanie, to Krzew jest chyba najlepszy. Więc tutaj co to jest? Co to jest? Karabin. Jemu przydzielmy karabin, a bazie przydzielmy pistolet. Niech będą wyposażeni w jakąś broń. Teraz tak, pozostałe wszystkie rzeczy trzeba, z tego co wiem, one są w tym momencie ustawione, żeby ich nie zbierać z mapy, więc trzeba byłoby wszystkie tutaj zaznaczyć i dać z całej mapy pozbierać. Może całą mapę przeglądamy później, natomiast na razie zobaczmy, jak ta mapa w ogóle wygląda. Ok, jesteśmy mniej więcej w takim miejscu, więc zastanówmy się, gdzie będziemy rozwijać naszą bazę, nasze obozowisko. Myślę, że gdzieś na środku, ale dobrze byłoby wybrać jakiś obszar, który jest odizolowany jak najbardziej, tak żeby się później jakimiś murami odgrodzić. Tu jest chyba środek? Nie, tu jest góra. Tu mamy jakieś jeziorko. Nie wiem, czy coś jeziorko w tym momencie nam robi złego. Myślę, że możemy zostać tu, gdzie jesteśmy w zasadzie. Tu mamy jakieś struktury, więc później ewentualnie jakby trzeba było się odgradzać, no to możemy tutaj, no trochę jest do tego muru, do budowy, do odgradzania. Lepiej byłoby gdzieś w tym miejscu rozpocząć bazę. Chyba tak. Dobra, czyli pierwsze zadanie w zasadzie to jest wybudowanie jakiegoś schronienia. E, dobra, tego podpowiedzi na razie nie potrzebuję. Tutaj mamy już jakiś budyneczek, więc to by było jako jeden pierwszy, może podstawowy pokój, z czego on jest zrobiony? Z marmuru, płytki marmurowe, więc w zasadzie wystarczyłoby tutaj dać do budowy drzwi. Za mało w magazynie, ale to jeszcze magazynu w ogóle nie mamy w tym momencie przydzielonego. Ok, czyli tu będzie nasz pierwszy pokój, czy pierwszy budynek. Gdzieś warto byłoby sobie zrobić tę nasze przestrzeń magazynową, obszary, składowisko. Może na razie zróbmy tak, na razie zróbmy jedno duże tutaj składowisko, chyba że od razu zrobić kilka porządnych składowisk. Weźmy na przykład, zróbmy takie na przykład osiem na osiem jedno składowisko Tutaj drugie składowisko też osiem na osiem. Oczywiście pewnie trzeba będzie te wszystkie drzewa stąd powycinać. Albo i nie trzeba będzie. Gdzie tu jest? Wytnij rośliny, wyrąb drzewa. To i tak się nam przyda, bo dzięki temu będziemy mogli mieć drewno. Dobra, co jeszcze? Aha, w tym momencie dla tego składowiska tak, na zgniłe, co to jest? Gnijących substancji organicznych. O, może na razie zostawmy, ale zwłok na razie wyłączmy. I tu z tego, co się zdążyłem zorientować, to są nieprzetworzone. Na to bym zrobił osobny przestrzeń, osobną przestrzeń magazynową. Niech to będzie ta. Tu w zasadzie wyłączymy wszystko, oprócz nieprzetworzonych. Wtedy sobie powiedzmy te wszystkie drewniane kłody rozdzielimy od pozostałych rzeczy. Ok, można by na razie uruchomić. Niech oni już noszą te wszystkie rzeczy. A w międzyczasie możemy spróbować sobie popatrzeć na mapie, gdzie co jeszcze można. Ok. To są jakieś metal, to jest potrzebne do budowy różnych rzeczy. Gdzie my tu mamy jeszcze jakieś rzeczy, które można by zaznaczyć do przeniesienia do magazynu. Tu coś jest. Mhm. Pozbierać wszystko, co ten. Tu jakieś widzę stworzenia sobie chodzą. Będzie na co polować. Tu jakieś większe. Mhm. Dobra. No zobaczymy, co się tutaj będzie dalej działo. W zasadzie chyba tu nie ma nic takiego. Tu jest jeszcze coś, co można by... O, to jest jakieś, jakaś maszyneria. Z tego co wiem, jak się to wydobycie tutaj zrobi, to będziemy mieć komponenty do różnych elementów. To na pewnym etapie nam się przyda. Aha, mamy tutaj tak. Potrzeba łóżek, zbuduj pokój, kontrola czasu, no to... To wiem. Dobrze, proszę wyłączyć tą podpowiedź. To już wiem o kontroli czasu. Dobra, tu już budujemy. Dach widzę jest zrobiony. Można im tu zbudować. Będzie to jakiś malutki pokoik, ale meble, łóżko. Można by na początek śpiwór zrobić. trzydzieści pięć metali. Trochę łóżko w tym momencie zajmuje. A, niech mają od razu łóżko. Co tam? Natomiast wydzielmy następne pokoje. Struktury. Ściana. Tym razem drewniane.
Może trochę większe. Te pokoje dwa następne. O, tak. Tu zrobimy następne dwa pokoje i damy drzwi. Aha, ten ma z tej strony wejście, to ten będzie miał, te będą miały z tej strony wejście. Drzewa, aczkolwiek zauważyłem, bo tu jest jeszcze takie coś, że można sobie włączyć wyświetlanie poziomu piękna danych pomieszczeń. To chyba też nie jest jeszcze to, tylko jak później będzie wybudowane, można sprawdzić statystyki pokoju. Czy jest ładny, nieładny. I te drzewa, które tam są, trochę jakby zwiększają to, ale myślę, że można by zrobić porządek na zasadzie wyciąć wszystkie rośliny w środku. Ok. Dobra, to przestrzeń magazynową mamy, widzę, tu jest zgromadzone. Później sobie zbudujemy oczywiście tutaj też pomieszczenie wokół tego. Najpierw zadbajmy o pomieszczenia dla nas. Dość daleko mamy tu noszenie. No ale cóż. Aha, jeszcze warto... Potrzeba łóżek, to wiem. Za chwilę się zbuduje te łóżka. Jeszcze warto by jakąś później też farmę założyć, ponieważ na razie mamy pakiety żywnościowe, ale one się wkrótce skończą. Rąb drzewo. Gdzie sobie zrobimy naszą farmę? Myślę, że te drzewa stąd można wszystkie wyrąbać. W zasadzie tu mogliśmy farmy zrobić, ale dobra. Miejsca tutaj na farmy jest, widzę, mnóstwo. Obszar, pole uprawne, dziewięć na dziewięć. Ok. I co tu możemy posadzić? A najprostsze ziemniaki chyba niech będą na razie. Nie wiem, jak, czym się charakteryzują poszczególne w tym momencie e, sadzonki. Można nawet drzewa, widzę, sadzić. Niektóre wymagają tutaj oczywiście pewnego poziomu umiejętności naszych postaci, ale na razie najważniejsza będzie żywność. Schronienie, żywność, miejsce magazynowe. No a dalej się zobaczy. No i pewnie będą nas tu atakować różne jakieś elementy. W związku z czym też trzeba będzie jakoś o obronę z czasem zadbać. Mhm.
O, zobaczmy na opcję. Czemu nie słyszę żadnej muzyki? Wydawało mi się, że była przez chwilę muzyka, a teraz nagle jakby i odgłosy kompletnie ich nie słyszę. No ciekawe, co się to stało, ale to może między odcinkami sprawdzę, co się ewentualnie tu podziało, jeżeli chodzi o odgłosy. Może jakiś skrót klawiszowy przez przypadek nacisnąłem. E, Okej. No dobra, widzę, że na razie budujemy wszystko. Można by troszkę to przyspieszyć. Albo myślę, że na ten odcinek w sumie mógłbym już zakończyć, ponieważ tak bez muzyki się trochę i bez odgłosu dziwnie gra. A może muzyka akurat nie jest koniecznie potrzebna, natomiast jakieś odgłosy by się przydały tego, co się tutaj dzieje. One nagle mi tu znikły. Chyba że nie zwróciłem uwagi, od początku nie było, co byłoby dziwne dosyć. No ale nic, zobaczymy. Cześć i do zobaczenia w następnym odcinku.